No dobra, odcinek trzeci od Yuzu i tutaj z tego co wiem są dwa easter eggi, nie jeden jak ostatnio, tylko będą dwa, także zobaczymy, trzeba wyłapywać dwa easter eggi aż. Let's go. My po prostu chcemy easter eggi wyłapać, wcale nie chodzi nam o porażkę. <laughs> Może być i tak, guys, może być i tak, zacięło mi się. Yuzu coś zrobiła? O.
The scene in Fighter Flight Attendant when you kick
Okej, dobra, guys, mieliśmy pierwszy easter egg. Mieliśmy pierwszy easter egg.
The scene
<laughs> Ta scena, guys. Ta scena.
in Fighter Flight Attendant when you kicked the guy off the plane mid-flight was sick!
<laughs> Ale to musiało być fajne, jak Yuzu sobie robiła odcinek i dosłownie pierwsze słowo już po intrze to jest już easter egg. To musiało być super.
I said trays in the upright position.
Ale Yuzu pewnie jak to usłyszała, to tak się rozciągnęła na fotelu, strzeliła se palcami i mówi: dobra, kurwa, fajrant. <laughs> Fuzjon tak bardzo nie lubi wariackiego wyścigu, że nie zwrócił na to uwagi. A na co miałem zwrócić uwagę? Na cameo, czytaj wyżej, easter egg, w samolocie byli rockowcy, byli ci rockmeni, tam postacie w te były. A, okej. A to dobrze dla nich, że byli, spoko.
You're back?
Nie przejmuj się tym, jak wszystko dobrze.
Seriously? Yep.
Po prostu 100 do tej kary i jest git.
Get in the way.
Ej, to jest dobre. Może za spóźnienia, wasze oczywiście, bo ja zawsze na czas jestem, będę po prostu pobierał opłatę 100 zł za każdą godzinę spóźnienia. Co wy na to?
Has some direction.
Jestem na tak, no i pięknie.
Sound.
Piranhas, which
Sorry, nie mam kasy, jak tam twoja forma? Fajnie, dzisiaj sobie biegałem na bieżni ogólnie. I <laughs> kurwa, mam taką historię, nie wiem, czy mam ją mówić, bo ona jest, ja pierdolę. Dobra, nie będę po prostu w szczegóły się, nie będę się w szczegóły po prostu bawił, powiem po prostu szybko. Przez przypadek. Ogólnie zmaczowałem się na Tinderze z kasjerką z mojego sklepu. Jest kurwa mega dziwnie. <laughs> Darmowe szlugi.
Challenges are toward swallow.
Cofnij, był, przegapiłem starego. O Boże, przepraszam. Łaku, łaku. Zrobimy tak, zamawiam Muse ARG z kanału Piofi, że to nie jest twój klimat, lub mnie ciekawi, to włączy, czyli skip się nie wyprzedzi. Znaczy ARG na live z kreskówek to fan, no nie wiem. No nie wiem czy... Szczerze mówiąc to nie wiem, naprawdę. Czy ARG na live z kreskówek się przyjmie. Dobra, okej. O, man, dobra, widzę, okej, dobra, hold on, muszę to zobaczyć, dobra, czekajcie.
Why on earth would you do that? Even if you ignore the piranhas, which is a sentence I never thought I'd say, bungee jumping is never safe. How many times have you gone to put an elastic around a half-eaten bag of chips and it just snaps?
<laughs> Kurwa. Ale wiecie, z czego się bardziej śmieję? Bardziej się śmieję z tego, że tak teraz idąc tłumaczeniem takim in-universe, w porażce dla nich to jest związek frazeologiczny. Założyć gumkę na głowę pluszowego Vegety. To jest związek frazeologiczny po prostu. I to mnie najbardziej bawi, kurwa, nie? <laughs> Ja pierdolę, piękne. Piękne, piękne. Juzuś, Juzuś, naprawdę nie, brawo. Super, brawo Juzuś. Serduszka dla Juzuś, bo mnie rozpierdoliła w tym momencie. Naprawdę.
Never. Who eats half
Kto zakłada gumy na pluszaki, ziom?
chips, dude? I've never even been in a helicopter.
Jesus.
Pretty cool story, though, huh?
Tak, Yuzu nie jest kapusiem już.
Challenges are torture?
You never call no dumping.
Też, wiesz co? Ja tutaj nie chcę się... Moment, moment.
Yeah, you're welcome.
Nie chcę się przemądrzać, Juzuś.
Dump these carb loads into our faces before challenge time.
Nope, I'm tapping out.
For serious? Can I eat yours too?
Your funeral.
Chociaż... Nie, dobra, nie. Never mind, never mind. Bo myślałem, że tutaj powinno być, że your funeral to jest nasze po moim trupie, ale chyba nie, bo jest over my dead body, to też jest taki związek frazeologiczny. No nie, to nieważne, never mind. Jednak się nie wymądrzam. Ile razy założyłeś gumkę na głowę pluszowego Vegety, a ona pękła? Ja pierdolę. Ja teraz będę używał tego związku frazeologicznego w jakichś sytuacjach, naprawdę. Na przykład, no nie wiem, ziomek będzie chciał poderwać dziewczynę, która nie jest dla niego i mu rzucę właśnie takim związkiem frazeologicznym. Ziomek! Ale pomyśl, ile razy zakładałeś gumę na głowę pluszowego Vegety i ona pękła. <laughs> Ja pierdolę.
The human race is in serious jeopardy. But my research is great.
Ej, Jezu, jesteś zajebista.
It's chat, but we'll draw
Współczesny język młodzieży.
the frogs of
Najlepszy, wiecie czego żałuję, że nie jestem bardziej popularny. Gdybym był popularny jak na przykład, nie wiem, jakieś te wszystkie gimpery, nie wiem, to jest teraz popularny, po prostu biorę pod uwagę to, co wiem, ale jakbym był popularny jak te gimpery i tak dalej, to ja bym po prostu tak zadziałał na ludzi, żeby oni gadali w taki sposób. I to by było po części piękne, po części smutne.
You?
and sitting
Dla nas jesteś popularna, dziękuję.
Ripper, do not rip your pants open. We got a lot of letters last time.
<laughs>
Probably love letters.
Incorrect. Most were just envelopes filled with vomit.
Żygi.
What about the...
Filling with water.
Czy fajną mam koszulkę? Bauer się odpala. Dopiero 20:10. Bauer, czy ty już jesteś najebany? Czekajcie, najpierw na bezpiecznym linku to zobaczę. Ej, ej nie, <laughs> ej nie wie, ej nie. Ej nie, to jest fake. Ej nie, to jest... No, dobra guys, pokazuję wam. Koszulka Bauera, ale coś mi się, że to jest fake, ale... Nie. Czekajcie, no. Nie, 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 kurwa, czy to jest fake? <laughs> Czy to jest kurwa fake, czy nie? Ja nie wiem. O chuj. Ja pierdolę. <laughs> Mam reklamę. Ja pierdolę. Nie no, to, kurwa, no, bo tak, obraz widać, że leży legitnie, nie? Tylko napis mi coś nie pasuje. Napis tak średnio pasuje, ale reszta legit wygląda w miarę. Nie no, ja wiem, że sam mógł stworzyć koszulkę jak najbardziej, a to kminie tylko po prostu, czy Bauer jest na tyle pierdolnięty, żeby coś takiego robił po prostu, nie? O to mi chodzi. Bardziej mi o to po prostu chodzi, nie? Nie no, ja wiem, że napis jest lustrzany, kurwa, no nie, ja wiem, tylko po prostu jakość tego napisu, on wygląda, jakby był narysowany w Paincie. O to mi chodzi, taka jakość jest, jakby był w Paincie narysowany. Mimo że obrazek faktycznie dobrze wygląda, nie? Ale naprawdę, czy Bauer jest tak popierdolony, żeby sobie zrobił coś takiego? Damn. Oh my god. Ej, właśnie, to jest napisane Fuzjonek. Bo Fuzion... Nie. Fuzjonik? Fuzjonik. I tam jest fuzjonik. Co jest, kurwa? A fuzjonia, dobra, fuzjonia, dobra, okej. Ja pierdolę. Foxanox, co tam? No idealnie, Bauer zrobił koszulkę. Jesus. No i tak dobrze, nie. Powiem tak, mógł zrobić coś gorszego, mógł wydrukować inny obrazek, ale <laughs> oficjalny uniform Fuzjoni bez kitu. Ja pierdolę. O mój Boże, o mój Boże. Dobra, dobra. Fajna koszulka, Bauer, fajna. Jesus.
One.
Ogólnie teraz wpadł mi pomysł, żeby sobie zrobić merch na pluszaki Fuzjonka. Taki po prostu fuzjonek, tylko że pluszaczek. Ale po akcji z Vegetą boję się, że to będzie źle wykorzystywane.
If you're gonna hide a body, clap your hands. If If you're gonna hide a body, clap your hands.
I'm already
Ale może, ale ej, a może bym na tym nawet zarobił mimo wszystko, wyobraźcie sobie. Zestaw fuzjonka, pluszak fuzjonek plus paczka dureksów, co wy na to? Dajesz dziewczynie... <laughs> To jest kurwa dobre, ej. Dajesz dziewczynie pluszaka. <laughs> Ej, to może zadziałać, guys.
Begin! Nice one!
Wiem. Pomysły na biznes.
Oh, come on! Ripper, this may come as a shock to you, but the wire is electrified!
Powinien umrzeć.
Steady.
To nie kumpel, zajebisty plan. O, dupa!
There it is!
Taki szalony pomysł, a gdyby tak po prostu podleciał tam ktoś i szybko zapamiętał numery i potem to wpisał?
Nice. Mama said that.
Cukiernia Fuzjonia, dzień, w którym odkryłem lukier. Kurwa, muszę przyznać, to jest dobre. Na kilku płaszczyznach. To jest dobre, naprawdę to jest dobre.
And Chase is finally
No, naprawdę to jest kurwa dobry slogan pod nasze uniwersum, serio.
back!
with the show.
Czy jest link do tych napisów? Tak, tylko pytam z ciekawości. Nie, te napisy są nasze, bo robi je Juzuś. Nasza tutaj użytkowniczka. W sumie, tak na dobrą sprawę, Juzuś jest jedyną osobą, która stworzyła polskie napisy do porażki na chwilę obecną, tak mi się wydaje.
That's my only way.
Także brawo, Juzuś. Ej, <laughs> teraz sobie pomyślałem. Jakby ktoś, powiedzmy, zrobił tego shota z tej porażki. Powiedzmy, że ktoś chce po prostu nasze napisy ukraść, co nie? Cały odcinek chce ukraść, potem wstawiać, że niby on daje polskie napisy. I wyobraźcie sobie, że osoby, które są poza naszym uniwersum, oglądają sobie te odcinki, co nie? I nagle mają moment, gdzie jest w napisach, ile razy się zdarzyło, że zakładasz gumę na pluszowego Vegetę. I tak sama mindfucka, co się kurwa dzieje, co to są za napisy, o chuj tu chodzi, nie? <laughs> No kurwa, wyobrażam to sobie. To jest dobre zabezpieczenie z jednej strony, bo zobaczcie, Yuzu robi easter eggi, które tylko my zrozumiemy, ale dwa, robi zabezpieczenie przed kradzieżą. Mimo wszystko. To jest kurwa dobre.
Guys.
To by nie przyszło, bo ty gadasz cały czas. Wystarczy wyciąć momenty, w których gadam i jest git. Nie no, pewnie by ludzie zauważyli te cięcia, ale to jest... Ale zobaczcie, mimo wszystko takie moje stopowanie i gadanie też jest dobre zabezpieczenie przed kradzieżą. Bo okej, ktoś sobie zrobi shota, spoko, ale potem musi siedzieć kurde 20 godzin, żeby wyciąć moje pierdolenie. Opłaca się kraść? Nie bardzo. Czy jej też dupa strzela? Nie wiem, czy byś ludziom chciało przepisywać napisy. Juzu, ile ci idzie robienie napisów?
Hurry here.
Ugh, this is so cringe.
Cringe!
Win this challenge. Stay.
Fuzja, jak już mówimy o kradzieży, czy masz licencję na kreskówki? Kurwa, Jezus Maria Boże!
O, dobra, kumpel dał mi licencję na kreskówki. Dobra, to mam, to spoko. To git, nie, to mam, kumpel mi dał. Byłem w pierdolu, jak tam mydło. Czy byłeś w pierdolu, jak tam mydło? Powiem ci tak, mój pobyt w więzieniu pokazał mi, jak się poprawnie schylać po różne rzeczy. Czy to emotka, która jest darmo z 7TV? Szczerze mówiąc, to nie wiem. Wpisałem sobie po prostu w Google GIF Pepe Cigarette i mi wyskoczyło to. Czy to jest darmowe dla wszystkich, to nie mam pojęcia. Po prostu znalazłem i sobie to wkleiłem.
Thank you. Be honest, do I look all pruny and bloated? No. Oh, good. And since we're being honest with each other, you could use a shower.
Kek. Chciałbym, żeby ona poszła w gwizdu.
Had quite a lead in the challenge.
Dobra, niech influencerka se pójdzie.
Lost. And one of you is going home.
Chociaż, szczerze mówiąc, jak tak robię na nią taki fokus, to mi się wydaje, że jednak nie ona.
The team
Under the radar.
Influ nie może, było mówione na początku, że topielce nie odpadną, ale przecież ona nie była topielcem. Topielcem był ten... No, Afroamerykanin i ta ruda laska. Ja mówię o tej, co siedzi obok, nie? Ona też jest chyba influ.
Nichelle up. But MK, she's not a team player.
There are 6 marshmallows on this plate. If you get one, you're safe. If you don't, you'll head to the dock of shame and be taken away by the drone of despair.
A, aktorka, dobra, no to mówię o aktorce w każdym razie.
Zoe.
Zresztą kurwa, influencerka, aktorka to jest jedno i to samo, bo influencerzy po prostu udają, że są bogaci. Ostatnio widziałem takiego fajnego posta, że se laska zrobiła w samolocie zdjęcie w pierwszej klasie, co nie, i wstawiła na Insta, że pierwsza klasa i tak dalej, a potem ktoś jej cyknął fotę, jak siedzi kurwa w trzeciej klasie z biedakami. <laughs> Także wiecie.
Raj. Wayne. Julia. Only one marshmallow remains. And it's going to MK.
Jest!
Michelle, it's time.
Wreszcie jestem zadowolony z wyniku, Jesus Christ.
Down.
Just like that, Nichelle is gone.
No i pięknie.
Probably for the best.
Napisy Yuzuna. Mam nadzieję, że i tym razem się podobało. Pozdrawiam i dziękuję za obejrzenie. Tylda. Bardzo ładnie. W filmie okazało się, że Nichelle jednak nie potrzebowała dubla. Ej, są trzy easter eggi, miały być dwa, są trzy. W filmie okazało się, że Nichelle jednak nie potrzebowała dublera. XD. <laughs> Niespodzianka, nice. Mamy to trzy easter eggi, kurde. Pięknie, pięknie Juzuś, bardzo ładnie. Dobrze, to